Final vote on the opinion. Who votes against the opinion? Thank you. Abstention? The opinion was adopted by a majority vote. Congratulations to both rapporteurs and to everyone involved.
Podczas posiedzenia plenarnego Europejskiego Komitetu Regionów w Brukseli przyjęto opinię na temat zasad funkcjonowania unijnej wspólnej polityki rolnej po dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Dokument, przygotowany wspólnie przez marszałka województwa kujawsko-pomorskiego Piotra Całbeckiego i wybraną w ostatnich wyborach do Parlamentu Europejskiego Portugalkę Isildę Gomes, będzie miał kluczowe znaczenie dla europejskiej debaty w tej kwestii i dla przyszłości polskiego i europejskiego rolnictwa.
Wspólna polityka rolna to dobro Europy, europejskiej. I my, wychodząc z założenia, że chcemy, chcemy to dobro owszem poprawić, ale wzmocnić, przyjęliśmy szereg postulatów, wniosków, które dziś zgłaszamy do Parlamentu Europejskiego i Komisji Europejskiej, żeby zostały wzięte pod uwagę.
Głosowana przez Komitet Regionów opinia postuluje głębokie zmiany w polityce rolnej Unii Europejskiej.
For their forms, based on their size, structures, and where they are located.
Powstała w toku prac eksperckich i konsultacji z interesariuszami, między innymi rolnikami oraz przedstawicielami związków producentów rolnych i organizacji konsumentów, zarówno w kraju, w tym w Kujawsko-Pomorskiem, jak i w Brukseli.
Wysłuchanie tych problemów, albo inaczej oczekiwań, było naprawdę bezcenne. Ja byłem uzbrojony w amunicję, już wiedziałem, w jaki kształt musi mieć wspólna polityka rolna. To znaczy taka, która będzie chronić, to złe słowo, ale da szansę rozwoju wszystkim, którzy pracują na roli, którzy zajmują się rolnictwem i uwzględni inną pozycję tych, którzy są, mają tysiące hektarów, no i też tych, którzy uprawiają ziemię jako ojcowiznę od wielu pokoleń i po prostu sobie w tych czasach już nie radzą.
Opinia wzywa gremia sprawcze Unii Europejskiej między innymi do wdrożenia instrumentów pozwalających na ścisłą kontrolę tranzytu produktów rolnych z Ukrainy i generalnie właściwą ochronę europejskiego wspólnego rynku rolno-spożywczego, a także do decentralizacji wspólnej polityki rolnej do poziomu regionów.
Thank you very much, President. I know it's not simple, but we need to invest all the resources possible so that the C A P has uh, the right investments to respond to the needs everywhere.
Największym problemem dotychczasowej, zdaje się, tej polityki rolnej, która w ostatnich latach <clears throat> po prostu jest Nieefektywna było to, że po prostu nikt z rolnikami specjalnie nie rozmawiał o ich problemach. Starano się narzucić najróżniejsze rozwiązania, no i mamy efekty dość dzisiaj bardzo niskie oceny rolników, jeśli chodzi o Unię Europejską i instrumenty, które mają wspierać i gwarantować rolnikom bezpieczeństwo w produkcji, a i nam wszystkim bezpieczeństwo żywnościowe.
Opinia w kwestii wspólnej polityki rolnej jest kolejnym tego typu dokumentem przygotowanym przez marszałka Piotra Całbeckiego.
On this very important topic, I wanted to point out a very important issue
Wcześniej gospodarz naszego regionu opracował dla Komitetu Regionów opinię na temat bezpieczeństwa żywnościowego kontynentu oraz opinię o konieczności modernizacji kluczowych dla unijnej polityki w dziedzinie ochrony wód i bezpieczeństwa przeciwpowodziowego aktów prawa europejskiego.
of the outermost regions. Now that we're talking about the diversity. Um, solidarity and uh, sustainable development, I think it's uh, um, a very good basis. Uh, I think the next step would be details and the real power, the force.